Siemano, wszystko na kolejnym odcinku się stajnia. I co tu jest okno wprawione? O, teraz otworzyć można na noc. Jeszcze z tyłu trzeba, ale to może jutro jak nie będzie. Czujcie? O, lepiej. Bo ile zostało? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mało. Żwiru też było. Pięć taczek gruzu, pustaków. Gnoju też trochę jest. O, ostrość. O, jest. Kidane dzisiaj. Czyszczone. Wyrzucano wodnik był od bojleków. Od... Co się tam dzieje? A co wy takie ciekawe jesteście? Ej, co? Boją się ludzi dzikie jak są. Tu mamy gęsiny. Garbonose. Nie garbonosiki. Trzy. Tylko trzy. Tam mamy samca. Jak ci mija? Tak ty tu mieszasz tą trawę ze słomą, że ja cię pieprzę. A wy, ludzie lec, się robicie? Chodź. Chodź, a ty lubisz między uszami, nie? Samcyku lubisz między uszami. Są fajne, tuptusie. Też tak samo robią, że trawę wszędzie roznoszą. Trzeba to będzie wyczyścić. Ładny, chodź, ładny. I rozdzielić. Bo samiec po samicy. No. Gęś! Ty skurczybyku! Się boją wszystkich ludzi, nie? Są dzikie trochę. Te staropolskie się nie boją, ale kaczkogęsi i od się pieprzy. Dobra. Deska. Jeszcze jedno zostało.
Bułeczki już suszone. W ostatnim odcinku. Gdzie sklep chyba? No, aha. Dobra. Jutro na suszenie go dać. O, au, nie, nie, dobrze. Jeden przygnił. O. Nie, fajnie. O, ten styropian czy arkusze. Coś może z niego powstać. Co tu jest? Tu jest, nie ma nic. Albo jest. Udar. Szambówka po zalewach wiślanych. No, u nas w jeden tydzień około 10 burz było. Wypompowaliśmy trzy razy wody ze studnie. O, nic nie widać. A tak, tak, o. Dobra, na razie, trzymajcie się, cześć. Albo makaronik jeszcze dla kury gotowany. Mi się ziemniaki skończyły, muszę je ukopać. Dobra, trzymajcie się, cześć.